Ok, w tym momencie zrobimy próbę z rzucaniem telefonu do wody. Dalej jesteśmy w miejscu, gdzie jest 125 cm wody. Tak więc rzucam teraz telefon. Ciekawy jestem, jak upadnie. Czy upadnie na ekran przedni lub tylny. Tak więc robimy test. Rzucam go. 3, 4. Tak więc jak widzicie, swobodnie można sobie nagrywać. <laughs> Tak więc telefon w 100% nadaje się do robienia zdjęć, kręcenia filmów pod wodą. Zero problemu. Wszystkim niedowiarkom spokojnie mogę powiedzieć, kupujcie, używajcie.